Towarzysze, więc będzie to odpowiedź na pytanie zadane przez młodego komunistę, które to pytanie brzmi mniej więcej tak. Towarzyszu Michale, jak już będziesz prezydentem Polski, to czy będziesz budował bloki z wielkiej płyty? No oczywiście to pytanie jest troszkę bardziej rozbudowane, chcecie, to sobie je znajdźcie, jest pod ostatnim filmem, ale jakby sens sprowadza się do tego, czy popieram budownictwo z wielkiej płyty. Więc na początku oczywiście takie zastrzeżenie, że moje kandydowanie na prezydenta ma głównie na celu promowanie programu komunistycznego. Nie wierzę tutaj w to, żeby można było dokonać zmian rewolucyjnych wyłącznie poprzez zostanie prezydentem. Tutaj no, przykład, nie wiem, Allende czy innych takich pokazuje, no, że cały czas tutaj ta walka się nie kończy, nawet jeśli się tą władzę zdobędzie, więc celem byłoby zdobycie władzy w parlamencie, zmiana konstytucji, no i jakby cały czas ten proces walki z kontrrewolucją, walki z burżuazją by przybierał kolejne etapy. No a być może w ogóle trzeba byłoby tutaj doprowadzić do całkowitej zmiany, wykorzystując to, że prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych i jakichś tam innych takich służb mundurowych, no to łatwiej byłoby oczywiście tą burżuazję pogonić. Ale dobra, to są szczegóły, które wyłożyłem wielokrotnie w innych filmach i pewnie jeszcze wiele razy o tym powiem. Pytanie dotyczy budownictwa. Więc postaram się odpowiedzieć na to pytanie, no ale właściwie raczej będę sobie tak dywagował na temat wielkiej płyty, a będę mówił troszkę o czym innym. Mianowicie chciałbym powiedzieć o polskiej branży budowlanej, która jest oczywiście patologiczna. Mój brat w tej branży pracuje, więc z pierwszej ręki znam doskonale różne patologie. No oczywiście, no z punktu widzenia komunisty, z punktu widzenia człowieka lewicowego, główną dla mnie patologią jest struktura zatrudnienia, są stosunki pracy patologiczne. Bardzo często mamy tam do czynienia z pracą na czarno, bardzo często mamy tam do czynienia z bardzo długimi dniami pracy, które tam trwają po 10, 12 czy nawet 16 godzin dziennie. Nieprzestrzegane jest tam te wszystkie kodeksy pracy, no ale także patologią są dla mnie warunki pracy i ja chciałbym właśnie porozmawiać o tych warunkach pracy. Sam zresztą pracowałem na budowie jeden dzień, kilkanaście lat temu mój brat mnie zaciągnął, wtedy pracował jako zbrojarz i wciągnął mnie do roboty na zbrojenia. To był październik, poszedłem, cały dzień padał deszcz, cały czas był wiatr. No i uznałem, że to jest beznadziejna robota i takie to zdanie podtrzymuję. No ale oczywiście, no, jakoś tam plac budowy znam także z czasów, kiedy usuwałem azbest, pół roku pracowałem, ale to było troszkę inna praca.
Więc tak, więc jakie są patologie na polskich budowach? No to, że jest deszcz, to, że jest śnieg, to, że jest mróz, to, że jest gorąco, to, że jest błoto, wszystko to sprawia, że no, warunki pracy, warunki życia tych ludzi, którzy spędzają w pracy większość swojego życia, no są po prostu skandaliczne. No to te różne historie mojego brata, to, że on wchodząc na dźwig wchodzi z butelką i on sika do butelki, to, że dla niego wyzwaniem jest, że on woli zrobić w majtki niż w tojtoju budowlanym, bo po prostu wszystko tam jest śmierdzące, obsrane, brudne i tak dalej, nikt to nie sprząta, nie ma bieżącej wody. To, że jest gorąco, tam mamy filmy tego takiego Szweda chyba, gościa o szwedzkim nazwisku, który pracuje na polskich budowach, no to on z kolei nagrał tam znany taki filmik, jak tam jest chyba temperatura w kabinie dźwigowej powyżej 40 stopni. No i non-stop po prostu, no każdy człowiek pracujący na polskiej budowie może powiedzieć, że te warunki są ciężkie i przede wszystkim chodzi tutaj o warunki atmosferyczne, więc ja jestem zwolennikiem całkowitej likwidacji tej formy budownictwa, jaka istnieje w Polsce, zmodyfikowania tego. Jestem za tym, żeby większość polskiego budownictwa, a w każdym razie budownictwa mieszkaniowego, robić w fabrykach domów. Robić w fabrykach domów, gdzie można byłoby sprawić, żeby przede wszystkim stosunki pracy były lepsze. Więc tak, no w takich fabrykach domów, no to oczywiście można byłoby pracować 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, w takim systemie czterozmianowym, że po prostu ludzie by pracowali 6 godzin dziennie, po pracy by mogli sobie w miejscu tym skorzystać z siłowni, z basenu, pójść pod prysznic, normalnie zjeść w stołówce, pracowaliby w hali, gdzie w lato jest klimatyzacja, jest odpowiednia temperatura, w zimę jest ogrzewanie, no i w każdym razie, no czy to deszcz, czy to śnieg, czy to mróz, czy to tam, no za każdym razem warunki w tych wielkich fabrykach domów to byłyby warunki po prostu dla ludzi, no a nie tak jak to dzisiaj są na polskich budowach, gdzie po prostu no, jest jeden wielki syf. No i przede wszystkim no, jestem za tym, no, że kolejną patologią na polskich budowach jest wysiłek fizyczny, no, że ludzie muszą dźwigać, ludzie muszą nosić jakieś ogromne, ciężkie rzeczy, jakieś tam te wszystkie komponenty, jakieś tam te, no, to jest ogromny, niepotrzebny wysiłek fizyczny, który sprawia, że mnóstwo ludzi tam no, niszczy sobie zdrowie, niszczy sobie kości, niszczy sobie kręgosłup, pełno jest wypadków i tak dalej. No ja jestem za tym, no ktoś tutaj, kto to kurde mi hałasuje? No ktoś mi tutaj na parkingu włącza silnik, taki zwyczaj, że oni zamiast kurde, jak włączają silnik, to jeszcze siedzi tu godzinę i będzie kurwa mi hałasował.
Dobra, ale no, trzeba kontynuować, więc jestem za tym, żeby no, wyeliminować maksymalnie dźwiganie, no i to jest możliwe oczywiście w fabryce, gdzie większość tej ciężkiej pracy jest wykonywana przy pomocy maszyn i tak bym sobie wyobrażał budowę domów, jak jest dzisiaj budowa samochodów. No i ogólnie, no jak porównacie sobie, co my możemy zrobić na powietrzu, no to widzimy, że znacznie, że na powietrzu to ja mogę w samochodzie, nie wiem, zmienić wycieraczki. No. Na powietrzu to ja mogę jakieś takie lekkie usterki. Jeśli jest jakaś duża usterka, to ta samochód musi iść do warsztatu, gdzie jest specjalistyczny sprzęt i warunki na to, żeby ten samochód przejrzeć. I dokładnie to samo jest z produkcją domów. Z produkcją domów, gdzie nie dość, że właśnie są bardzo tutaj no takie podłe warunki pracy, no to przede wszystkim ta produkcja domów w warunkach polskich jest strasznie wolna. No. To strasznie wolno trwa. No. Od momentu rozpoczęcia budowy do momentu, kiedy człowiek może się do tego domu wprowadzić, to są jakieś ogromne, ogromne ilości czasu, no, że po prostu, że jest tam po kolei to, że tam, nie wiem, najpierw betonowanie, później to, później to, na końcu wchodzi jakiś gościu, jakieś wykończeniowe robi, jakieś glazury, układanie, wszystko to jest wolne. Więc ja jestem za tym, żeby właśnie takim systemem fabrycznym tworzyć takie domy właśnie z takich klocków. No tutaj mamy przykład no, tego szpitala, jak budowano w Chinach, no, w ciągu 10 dni. No w każdym razie no wyobrażam sobie to tak, że jeden pokój to jest taki jeden klocek, no i po prostu no wszystko to, co w tym pokoju powinno być, czyli okna, czyli okablowanie, czyli ewentualne jakieś tam, nie wiem, umywalki, jakieś tam lustra, jakieś tam, większość tych rzeczy wszystko można zamontować w sposób cywilizowany w fabryce przy wykorzystaniu narzędzi, maszyn i to te maszyny będą wykonywać ciężką pracę fizyczną, a człowiek jest sprowadzony do roli operatora tych maszyn po prostu tak, żeby te pokoje były zrobione. No i następnie no, załadowane na pociąg, tak, żeby właśnie te pokoje mieściły się mniej więcej, były w takich standardowych wielkościach, żeby mogły zmieścić się na pociąg. No a kiedy już to dojedzie w odległości placu budowy, no to plac budowy, no to przy pomocy jakichś takich helikopterów wojskowych, no to po prostu podnosić taki klocek, no i w miejsce, które tam wcześniej zostało 2-3 dni wcześniej wybetonowane i po prostu jest jakaś płaska powierzchnia, no to budowa domu, no to jest właśnie helikopter podnosi klocek, zrzuca z góry jak Tetris i na dole tam kilka ludzi tam ustawia te tak, żeby to było dobrze się trzymało i tak dalej, i tak dalej. Więc tam jedno piętro, drugie piętro, trzecie piętro i powstaje dom w ciągu kilkunastu godzin. No.
Więc większość tej pracy, która mamy do czynienia z budownictwem, no to uważam, że można wykorzystać w fabryce, a sam montaż na powietrzu powinien być maksymalnie krótki i robiony w jakichś takich właśnie, no chodzi tutaj o to, żeby te warunki życia pracowników by były, no, porównywalne, no, żeby to nie było tak, że my walczymy tylko i wyłącznie o wyższe pensje. No akurat pensje w budownictwie to są duże, no. Tylko o to, żeby ludzie byli, no, żeby ludzie byli ludźmi, no, że te warunki, no, jakieś takie, no, że człowiek siedzi w kabinie dźwigu i tam, nie wiem, no i sika do butelki, no to jest zezwierzęcenie, no to, że po prostu, no, jest ukrop i jest słońce i on siedzi w samych majtkach i może dostać zawału serca, no to też jest jakby, no, pogoń za pieniądzem, no, że człowiek zarabia, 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 a w pewnym momencie tutaj zawał serca, udar słoneczny i tyle, no i co z tego, że zarabia, no jak umrze, no. A ściągnąć takiego człowieka z dźwigu to nie jest łatwa sprawa, no to już jest zadanie dla kaskaderów, dla człowieka, który na takim dźwigu zasłabł. Więc tak, więc mój tutaj jestem jak najbardziej zwolennikiem budowania domów właśnie przy pomocy fabryki domów jako rozwiązania, które byłoby szybkie, jako rozwiązanie, które byłoby, no, poprawiło tutaj dolę pracowników. No i chyba także, no, poprzez właśnie taką masową produkcję, no to także tańsze, no. Więc same plusy. No już dzisiaj załóżmy taka technologia istnieje, więc no, jest dla osób mało tutaj wymagających, no to są takie kontenery budowlane troszkę przerobione. Ewentualnie są takie domki, takie gówniane z drewna, też one są robione w fabrykach. No ja jestem za tym, żeby no, w tych kontenerach, w tych fabrykach robić takie normalne domy, to że wykorzystać właśnie tą taktykę, technikę właśnie fabrykatów i klocków. No ale nie będę się tutaj wypowiadał już o sprawach technicznych, no. Ale chodzi o to, żeby to było, no, trwała sprawa, tak jak trwała jest wielka płyta, no. Więc żeby to nie było, że po prostu, aha, dobra, no to domek z fabryki, no to znaczy, że to jest jakieś gówniane. Nie, domek z fabryki to znaczy, że to jest bardzo dobra tutaj gwarancja komunistycznej jakości, no. Więc no takie niezniszczalne i przede wszystkim także zaletą takich domów byłoby to, że szybko można je postawić, ale też, że można je rozmontować. No, jak ludziom się znudzi, to zawsze może przyjechać helikopter i zabrać, no i rozłożyć, no. Tak, żeby to się nie marnowało.
Dobrze, więc teraz nawiązując do tego pytania, bo to pytanie dotyczyło nie tyle technologii, co zagęszczenia ludności. No, jak ja sobie to wyobrażam. Więc tak, no, ja to widzę tak, że mamy kilka problemów w polskim społeczeństwie. No, jednym z problemów jest brak mieszkań. Brak mieszkań. No i brak mieszkań przede wszystkim dla ludzi młodych, dla studentów, dla młodych robotników, dla ludzi, którzy rozważają założenie rodziny. I chociażby z tego względu, no, masowo trzeba uruchomić produkcję domów z wielkiej płyty, bloków z wielkiej płyty, jako po prostu takiego rozwiązania, które by szybko mogło jak najszybciej tym ludziom zapewnić dach nad głową w normalnych warunkach. No ale jednak no, tutaj obecna epidemia koronawirusa, no ona troszkę mnie tutaj zmusiła do pewnych przemyśleń, że o ile no, bloki z wielkiej płyty tak, ale jednak na takim strategicznym projektem no, takich właśnie towarzysza Michała to byłyby takie osiedla, no właśnie takie osiedla domków jednorodzinnych. No. No i tutaj właśnie no, jako no, ojciec małego dziecka wychowywanego w bloku w czasie kwarantanny, no to jest dramat, no, że to po prostu no, dziecko małe potrzebuje powietrza. Zresztą wszyscy potrzebują powietrza, żeby normalnie wyjść na spacer i mieć kontakt z tym. A tu są ciągle ograniczenia, ciągły jakiś strach, a że tu koronawirus, a tu coś tam. No i mamy taką sytuację takiego apartheidu, że bogacze mają jakieś rezydencje na wsi, sobie mieszkają i pracują właśnie tutaj siedzi sobie na tarasie, czy siedzi sobie pod drzewkiem z laptopem i on udaje, że pracuje, a ludzie, którzy mieszkają w blokowiskach, no to tutaj są ścigani przez policję i o, nie można wychodzić z domu, nie można wychodzić z domu i ludzie głupieją i tak dalej, no więc przy założeniu, no, że jednym z powodów tej współczesnej epidemii jest nasz tryb życia i to, co żremy, czyli jakaś takie żarcie pełne jakiegoś tam syfu, no to wcale nie znaczy, że to jest jakaś tam ostatnia epidemia za naszego życia. Tych epidemii to może być więcej. Tych epidemii może być więcej i dlatego należy się zastanowić, no jak należy projektować osiedla mieszkaniowe No, przy założeniu, że ludzie mieliby właśnie w takich kwarantannach spędzać czas. No więc wydaje mi się, że spędzanie kwarantanny w domku jednorodzinnym z ogródkiem, no z jakimś takim małym podwórkiem, no jest, czy nawet trochę większym podwórkiem, no tam to trzeba byłoby dokładnie wyliczyć, jaka powierzchnia byłaby dobra, no ale tak, żeby no, można było mieć właśnie wyjść spokojnie na ten ogródek, mieć jakiś tam żywopłot odgradzający nas od sąsiadów i sobie siedzieć i tyle, no i więc ja jestem zwolennikiem takich osiedli składających się, nie wiem, ze 100 domków. No i to właśnie, no, że na jakieś tam puste pole przyjeżdża szybko budowa, dzieli to pole na 100 takich równych części i na każdym z tych równych części stawia szybko taki domek właśnie, domek z fabryki. Więc takie osiedle mogłoby powstać w ciągu kilku dni. No i co? No i więc każdy miałby swój domek jednorodzinny, każdy miałby swoje podwórko. No i w odróżnieniu od takich normalnych domków jednorodzinnych, gdzie jest kilka różnych patologii, no to tutaj byśmy wprowadzili jednak centralne planowanie, a więc byłoby centralne planowanie, jeśli chodzi o ogrzewanie. To nie to, że ktoś sobie będzie w piecu palił czym chce, nie, ale te wszystkie domki oczywiście byłyby podłączone do jednej sieci grzewczej. No i po prostu no, to jest bardziej ekologiczne i bardziej także rozsądne ekonomicznie. No a po drugie, no te wszystkie sprawy dotyczące tam tych, no jakiś szamba, coś takiego, no to jednak no, powinna być kanalizacja i tak dalej, więc ludzie byliby połączeni razem ze sobą, ale więc byłyby te zalety, jakie są w bloku, a więc, że po prostu no, to ktoś inny za nas myśli, czy jest ciepło, to ktoś inny za nas myśli, co zrobić ze śmieciami, co zrobić tam właśnie z kanalizacją. My jedynie skupiamy się na tym, żeby mieszkać, więc byłyby zalety właśnie kolektywizmu, ale równocześnie byłyby tutaj jakieś takie no, zalety także indywidualizmu, no, że tam ludzie w rodzinie mogą mieć. No to także ze względów sanitarnych byłoby ważne. No i co? No i uważam, że jest to jakiś taki projekt przyszłości, a więc niszczymy współczesną branżę budowlaną, niszczymy te podziały na jakichś zbrojarzy, cieśli, jakichś murarzy, jakichś tam uprzywilejowanych operatorów dźwigów i tak dalej, i tak dalej. Niszczymy cały ten taki patologiczny to, że ludzie chodzą i na tym deszczu marzną, na tym wietrze, na tym słońcu i coś tam. Niszczymy w ogóle tą powolność, no, tą powolność, że ludzie patrzą, a to już jest zmierzch, jest ciemno, to przerywamy budowę, to coś takiego. No i Albo ludzie tam na placu budowy to się snują, a bo beton schnie, to nic nie możemy robić, to czekamy. No to jest wszystko nieracjonalne, to jest wszystko bez sensu. No w takiej fabryce można pracować non-stop i za każdym razem, oczywiście, no to z punktu widzenia kapitalisty, no to jest tak, takie, żeby człowiek cały czas coś robił, no więc od tej strony, no ja jestem za tym, żeby z jednej strony skrócić czas pracy, ale z drugiej strony, no jednak wykorzystując te technologie, no żeby było tak, że jak już człowiek przychodzi do pracy, no to w tej pracy rzeczywiście coś robi. On choćby nie musiał robić fizycznie, no tylko jedynie tam nadzorować te maszyny, czy coś tam, no ale jednak, żeby ta praca cały czas była, no, żeby to nie było tak, że no tak jak właśnie w czasach Gierka budowano te setki tysięcy mieszkań rocznie, tak jak dzisiaj buduje się tam kilkaset mieszkań rocznie, że tam ile tam Morawiecki zbudował, to jakieś śmieszne ilości, tak, no ja bym chciał, żeby tutaj w czasach rządów towarzysza Michała, kiedy uruchomimy te fabryki domów, no to tych domów to można rocznie to ze 2 miliony robić i po prostu 2 miliony, 2 miliony, 2 miliony, no, że po prostu w ciągu kilku lat to możemy sprawić, że każdy Polak będzie miał jeden taki dom właśnie w jakimś mieście, a oprócz tego będzie miał taką rezydencję wakacyjną właśnie w jakichś takich osiedlach, no, jednorodzinnych z ogródkiem czy coś. No to wszystko jest możliwe. Trzeba po prostu odejść od tej niewydolnej, kapitalistycznej właśnie struktury budownictwa opierającej się na jakimś takim braku inwestycji, bo to jest takie rozdrobnione, rozproszone, brak jakichś takich, no, wszyscy myślą tylko o jakimś takim bezpośrednim, krótkim zysku, a postawić na wielki projekt tworzenia wielkich fabryk domów, gdzie po prostu no, te domy się tworzy w taki sposób profesjonalny. No i jak już te fabryki domów powstaną, no to jedziemy, jedziemy po prostu od razu, ta fabryka by się nie zatrzymywała. Sobota, niedziela, coś tam, ktoś mówi, o bo msza, nie ma mszy, puf, puf, robimy domy, robimy domy, bo to nie chodzi tylko o to, żeby tych domów natrzaskać dla tych, którzy dzisiaj się uważają za bezdomnych, czy tam ludzi, którzy chcieliby szukać mieszkań. Tu chodzi o to, że po prostu, no od 30 lat mamy bardzo kiepską sytuację mieszkaniową, tych domów się nie buduje, domy się rozpadają, cały czas ludzie mieszkają w starych domach z PRL-u.
które mają tam jakąś swoją datę przydatności, to tam jeszcze może ze 30 lat to postoi, ale nie, za jakiś czas będzie trzeba je zniszczyć, no bo to one po prostu będą się starzeć, no. Więc tutaj no, tych domów to trzeba po prostu w fabryce, no, tak jak Kazimierz Wielki, no, zastał Polskę drewnianą, zostawił murowaną. To towarzysz Michał zastanie Polskę właśnie z jakichś takich gównianych domów, jeszcze na Pradze, warszawskiej Pradze, tam są jeszcze, co tam Ikonowicz opowiada, że tam jeszcze dzisiaj w XXI wieku na Pradze są domy, gdzie tam no, człowiek, żeby się wysrać, to musi wyjść na zewnątrz, bo tam nie ma kanalizacji. No. Więc ja jestem za tym, żeby, no, to jest po prostu wstyd, no to urąga jakimś takiej ludzkiej godności. Tam po prostu no, pierwszego dnia po dojściu do władzy tam wchodzi buldożer i to rozpierdalamy. No. I na dzień dobry ci ludzie, którzy tam mieszkają, pójdą do Wilanowa mieszkać razem z burżujami, ale oczywiście jest to rozwiązanie tymczasowe, bo uruchamiamy fabrykę domów i później każdy będzie mieszkał w dobrych warunkach. I oczywiście no, ten będzie mniej więcej jakiś taki schemat budownictwa, no ale tutaj można zastosować jakąś indywidualność. Jeśli jedna kobieta powie, a ja chcę mieć łazienkę różową, no to żaden problem, no, robi się w projekcie fabrykę różową i tyle, no. Ktoś inny ten, więc to wszystko można w sobie wcześniej zwizualizować i w komputerze zaprogramować, jak to ma wyglądać. No a następnie, no oczywiście, no jak ktoś powie, a ja chcę mieć jakiś tam marmura, złota i coś tam, no to nie, to spieprzaj. <laughs> Ale w ramach tam jakiegoś no, dostępnych środków, no każdy może mieć, no tutaj, no bardzo, no, domek z klocków według własnego gustu. Pozdrowienia, towarzysze.